Dobra, pobawiliście się. Teraz moja kolej. A, dwoje poszło! O! Teraz została tylko ta nowa. I wiesz ty co? Jesteś świeżak, więc jeśli się poddasz, to dziś ci odpuszczę. Co ty na to? Zły wybór. Tak mi jeszcze nikt nie zrobił.
Hejo! Podoba się państwu show? Świetnie! Oddawać pieniądze! Dziękuję. Dziękuję. Oto Zombozo! Większe czeki to większa forsa. <laughs>
Zombozo zabrał wielkie czeki. O! Teraz naprawdę działasz mi na nerwy. O! O! Gdzie ty się tego nauczyłaś? O! O! Aha! Co się dzieje? Nie walczysz bez tej maseczki? Gwen? Ale nie rozumiem. Dlaczego ze mną walczysz? Mogłem ci zrobić krzywdę.
Nagle martwisz się, że zrobisz mi krzywdę? Nie rozśmieszaj mnie! Dla własnej korzyści zraniłbyś każdego!
O, Zombozo, no jasne. Rzucił na ciebie zaklęcie. Ocknij się wreszcie!
Ha!
Przestań! Nie walczę z tobą!
Bo co? Boisz się, że będę lepsza?
Lepsza?
Nie rób zdziwionej miny, bo zawsze... Brawo, Ben! Wspaniale, Ben! Bohaterski Ben! No a co ze mną? Ja obmyślam wszystkie plany. Ja pomogłam ci pokonać wielu złoczyńców. Może mnie też należy się podziękowanie. Zawsze odsuwasz mnie na bok, a ty... Ty zgarniasz całe uznanie!
Au!
Ała!
Dlaczego ja zawsze czuję się pominięta?
Śmiało, piruetko, pokaż mu! Stań się gwiazdą, którą zawsze byłaś!
Śmiało, zasłużyłem. Bardzo przepraszam, Gwen. Byłem strasznym egoistą. Nie chciałem zbierać pochwał za twoje pomysły. Nie zdawałem sobie sprawy, że jednak cię skrzywdziłem. Nie jestem bohaterem.
Piruetko, nie gap się, tylko uderzaj!
Nie nazywam się Piruetka. Jestem Gwen Tennyson. Ratujmy dziadka i resztę. Musimy tylko zniszczyć oko.
Czyń honory!
Ha!
Aha.
Daj dzieciakowi młotek i tak ci się odwdzięczy.
Show skończony, Zombozo.
Możesz wziąć pieniądze. Te czeki są warte więcej niż forsa z worka. <laughs>
O! Zombozo zabrał wielkie czeki!
Stój, Ben! Wszystko w porządku. Nie zrealizuję tych czeków, to tylko na pokaz.
<laughs> A, tego zupełnie nie wiedziałem! Kapitalnie, że wyrwałaś się spod zaklęcia Zomboza całkiem sama. Au!
Nie byłam zahipnotyzowana, chciałam jedynie dać ci nauczkę.
Ale ma cios!
O, tutaj jesteście.
Dziadek!
Szukałem was na całej uczelni, szczególnie ciebie, Ben. Dwie akcje jednego dnia i to samodzielne. Zasłużyłeś na to bardziej niż ja.
O, dzięki, dziadku!
O, Ben, tu jesteś! Jeszcze raz serdecznie dziękujemy Benowi za ratunek.
Dziękuję, dziękuję! Możecie zawsze liczyć na mnie, Bena Tennysona, który was ratuje! Kto jest herosem? <laughs> Chwila!
Ben?
Znacie mnie jako bohatera, ale oto moja bohaterka, moja kuzynka Gwen. Nic bym bez ciebie nie zdziałał, Gwen.
O. <laughs>
<laughs>
<laughs> A teraz biorę wielkie pieniądze. Czek nieważny? Jaki bank nie przyjmuje czeków? O, to pech.